Cześć, siema, z tej strony Mateusz, a to kolejny film na moim kanale i dzisiaj kariera w FIFA dwadzieścia dwa. Trwa powoli dobiega końca, jednak nam został jeszcze do dokończenia sezon w karierze i w dzisiejszym odcinku mega przyspieszymy, bo zbliża się dopiero połowa sezonu, a my w dwóch odcinkach, czyli w tym i jeszcze w następnym, dokończymy cały sezon. No i tak jak mówiłem, ten odcinek szykuje się bardzo, bardzo ciekawy, ponieważ zaczynamy już od Pucharu Kraju, no więc naprawdę z grubej rury. Wy możecie zostawić łapkę w górę i subika, jeśli ta seria wam się podoba i chcecie więcej odcinków właśnie z niej. A ja przechodzę do gry. Tak prezentuje się właśnie nasz skład. No a dzisiejszy kalendarz też jest ciekawy, bo tutaj mamy miesiąc przerwy, a potem mamy mecz właśnie Puchar z Wartą Poznań, następnie Jagiellonia Białystok, Lech Poznań, Legia Warszawa, Cracovia Kraków, Warta Poznań, Zagłębie Lubin i Górnik Zabrze. Jednak będzie też dużo symulowania, żeby ten odcinek nie był bardzo długi. Przypomnę jeszcze sytuację w tabeli. Sytuację w tabeli. Jesteśmy na siódmej pozycji, a na pierwszym miejscu Jagiellonia Białystok. Legia Warszawa jest ostatnia. Mamy rynek transferowy, więc zaraz zrobimy jakieś transfery. No i zobaczmy, ile mamy pieniędzy w ogóle. Milion dziewięćset. To są pieniądze, żeby zrobić jakiekolwiek transfery. Chcemy kupić prawego pomocnika, bo nie mamy takiego. Tak naprawdę tylko prawego pomocnika brakuje nam, żeby ten skład wyglądał jako tako, więc właśnie go za te dwa miliony kupimy. No i okazuje się w międzyczasie, że Kamdzio dostał ofertę od innego klubu. Taka ma być płaca. Bonus za podpis dziesięć załóżmy i powinno zadziałać. A, jednak nie. Czyli straciliśmy środkowego obrońcę. Trz-, mam trzy propozycje. Albo Damian Kądzior, który nie, no nie, za drogi, za drogi niestety. Więc tutaj zostawiamy go na razie. Ale mamy propozycję. Młodzieżowiec Lecha Poznań, którego się nie da zdobyć, bo jest zbyt ważnym elementem składu. No czyli zostaje nam Steczek. Okej, może być. I to też powinna być dobra oferta. Oni są bez ukicia, ale milion sto i sześć procent. To jest dobra oferta, mogę, mogę taką zaakceptować. Więc lecimy po kontrakt. E, bardzo szybko udało się dogadać. Postanowiłem podpisać jeszcze Ara i Juriego. Tak naprawdę nie. To jest jedyny zawodnik wolny, który wydawał mi się dobry na środkową obronę, żeby po prostu mieć jakiegoś, jakiegokolwiek rezerwowego, który by mógł grać na tej pozycji. E, to jest zawodnik na jeden sezon, ale damy mu rotacyjny. On chce ważnego, czyli to chyba dobrze, że chce ważnego, bo może mieć jakikolwiek overall. Tak, na rok. To jest tylko zawodnik, żeby był. On chce, on oferuje, może być. Okej, zobaczmy, jaki to jest tak naprawdę zawodnik. A Arayuri ma sześćdziesiąt siedem overall, czyli bardzo fajnie. No i mamy koniec okienka transferowego.
A dopiero teraz zauważyłem, że Kamji odejdzie dopiero po sezonie, więc jeszcze będziemy mieli do, go do końca. No i pierwszy mecz z Wartą Poznań rozgrywam dlatego, że jest to puchar. Groźnie Czyż pod bramką broni Hornicek. Cały czas to Warta konstruuje akcję, my trochę z tyłu. Mamy, jakiekol- mamy jakieś problemy, dośrodkowanie i niestety Trałka. Ajajaj, zawodnik, który chyba już się pożegnał z Ekstraklasą, ogólnie z graniem, on już chyba zakończył karierę. No niestety jest to bramka. Dobre dośrodkowanie, no i troszkę żeśmy się spóźnili. Nie odzwałem się, bo nie spodziewałem się tutaj aż tak groźnej akcji. No i jest źle, bo dwudziesta trzecia minuta, przegrywamy już dwa do zera. Gomez! I oj, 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 co to było? Mucha do Steczyka. Jest groźna akcja skrzydłem, trochę miejsca. Przed polem karnym podaj do Benedyczaka. Benedyczak i strzał zablokowany niestety. Matuszewski. Błąd na boku tutaj obrony, ale jednak naprawił. Szymański nie, rzut karny. Ręka, no i to jest to, czego nie lubimy, bo często się przez to... Oj, oj, oj. To jest tak naprawdę koniec. Postanowiłem, że oddam symulację grze, bo, bo ja farta nie mam. No i gra miała więcej farta, bo strzeliła dwie bramki, ale i tak przegrywamy, a więc odpadamy z pucharu niestety w pierwszej rundzie. Nie udało nam się w poprzednim spotkaniu, to może odegramy się na Jagiellonii Białystok w meczu symulowanym. Jagiellonia jest na pierwszej pozycji w lidze, my na siódmej, więc będzie ciężko, ale zobaczymy, mam nadzieję, że się uda i, i remis, i remis. Bramka Steczyka w ostatniej minucie u Jagiellonii Czernych. No nie jest źle, jeśli chodzi o, za, o drużynę, która prowadzi w tabeli. Nie wiadomo, czy nadal będzie prowadzić, bo jednak remis może im trochę zabrać punktów. No nie, Wisła Płock ich wyprzedza. Ym, dosyć nierealistycznie, no ale no ja o tym nie decyduję. I czas na mecz z Lechem Poznań. I będzie to jeden z niewielu, niewielu meczów w tym odcinku, który zagramy. Ale postanowiłem, że ten jeszcze rozegramy. No i niestety, być może za dużo grać w nim nie będę, bo nie spojrzałem na stroje, a stroje są dosyć podobne, no jednak yy, gra nie wybrała mi zielonych stroi, co jest dosyć wkurzające, bo teraz będę musiał grać, no, znaczy to widać różnicę, bo oni mają o wiele ciemniejsze, no ale jednak niebieski z niebieskim czasami może być problemowy. Jednak Benedyczak ładnie tutaj przy piłce. No i smutne jest to, że Skóraś jest zawodnikiem, którego kupić nie można, ależ groźna sytuacja, bo jest zbyt ważny w składzie, a nawet nie gra. Trochę smutne. Do Markiewicza, ten odgrywa do Steczyka, Steczyk.
Markiewicz! Oj, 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 dlaczego tak? Dlaczego Markiewicz nie trafia z takiej sytuacji tak bardzo? Mamy tragiczną obronę, straciliśmy już naprawdę niesamowitą ilość bramek, no ale spójrzmy na tych zawodników. Kamdzio, zawodnik z czterdzieści tempa. No ogólnie jest źle, jeśli chodzi o tą obronę. No ale nie mam funduszy, żeby cokolwiek w niej zmienić. Dośrodkowanie i szansa i bramka, ale na spalonym. Niestety. I jest groźna, poda- groźna piłka Isak z daleka. No gdyby podszedł, mogłoby być o wiele groźniej. Balua, groźnie na skrzydle. Douglas, Amaral, ale ładnie Kamdzio w obronie. No widać, że Lech trochę się nie odnajduje. Popełniałem dużo błędów, dużo niecelnych podań. No i nie ma tych sytuacji. Nie ma tych sytuacji bramkowych. Chociaż teraz może taka być. No jest. Ale na szczęście, chociaż jeszcze jest groźnie. Balua! Oj, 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 Hornicek. Nadal jest groźnie. Kamiński. Strzał Isaka na pustą bramkę. Balua już musi dobić. No i niestety tracimy pierwszą bramkę po nie. Niefajnej dobitce, bo nie lubię tracić bramek po dobitce. Ale chyba tego nikt nie lubi. Koniec pierwszej połowy, przegrywamy jeden zero. Ale może się jeszcze uda odrobić, bo wcale nie widzę, żeby tutaj Lech był taką dominującą stroną. Markiewicz zablokowany, będzie jeszcze walczył Mucha z Salamonem. Oj, tutaj podanie takie groźne do środka, złe wybicie Pospisil. Strzał zablokowany, będzie rzut rożny. Dośrodkuje może. Oj, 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 szkoda. Tutaj w tej sytuacji będzie rzut karny? Tak, tak, będzie rzut karny. Strzał i słupek. Już wiedziałem, wiedziałem, mogłem zostawić, nie wierzę. Taka szansa i słupek i to piłka odbiła się od tego tak chamsko. I nie wpadła jeszcze. Oj, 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 ale groźnie. Amaral. Amaral. Może podać do Baluły. Nie, on strzeli. I Hornicek broni. Groźnie, Kamiński. Zagrywa, ładnie się blokujemy. Mucha, Szymański udaje się wybić tą piłkę. Steczyk ją dostaje. Steczyk ma dużo miejsca. Tylko on nie, nie zetnie teraz, bo jest tutaj Douglas. Ale zobaczył, że na drugiej stronie jest Pospisil sam. Pospisil! Strzał i Van der Hart broni. Tam już w pełni Lecha. Jest nas, jesteśmy szybsi, lepsi trochę, ale szans nie ma. Więc postanowiłem, że po prostu spróbuję, że może, może symulacja trochę mi bramek strzeli. Nie udało się, przegrywam mecz. Najgroźniejsza sytuacja Steczyka z rzutu karnego. No niestety, kolejny mecz przegrany. Spadamy na dziesiątą pozycję. Lech ma tyle samo punktów, co my przez to. A teraz czas na symulowane spotkanie z ostatnią drużyną w lidze. I może leciutko zmienimy skład. Może damy szansę tutaj Brozowi, może damy szansę na pomo- w pomocy Sikorze.
W obronie oczywiście Arujuriemu, jeśli tak to się czyta. No i zobaczmy, jak to wyjdzie. No remis dwa dwa. No nie najlepiej, nie najgorzej. Steczyk znowu bramki. Steczyk radzi sobie naprawdę dobrze. No i gdyby ten rzut karny został przez niego wykorzystany, to też bym go bardzo chwalił. Ale kolejny mecz bez zwycięstwa. Może się to zmieni w spotkaniu z Cracovią. Tym razem znowu damy szansę Sikorze i Ariuriemu, jeśli mogę po prostu nie wymawiać jego nazwiska. Tym razem przesymulujemy sobie mecz na wyjeździe i zobaczymy, jak to wyjdzie. No i wygrywamy w końcu. Kamdzio i znowu Steczyk. To jest znakomity transfer. Tak naprawdę ten zawodnik w tej drugiej części sezonu daje nam najwięcej. No i zobaczmy, co to się dzieje w klasyfikacji strzelców, bo myślę, że on tutaj może powoli dołączyć. Jeśli chodzi o nasz klub, no to mamy Narkiewicza w czołówce, bo aż dwanaście bramek i trzecie miejsce. No i tym razem mecz z Wartą Poznań, który był już rozgrywany, tym razem bez zmian w składzie. I myślę, że po symulacji możemy wychodzić z tego meczu zwycięsko. Niestety nie. Pospieszyli z bramką Czyżycki w Warcie. Ten mecz kończy się remisem, więc znowu tylko jeden punkt. I czas na spotkanie z Zagłębiem Lubin. Tak wygląda ich skład. Jeśli chodzi u nas, no to może zmienimy bramkarza, może Pawłowski dostanie ode mnie szansę, może znowu ten Finn na obronie, może Mucha trochę się zmieni tej pozycją. A mecz kończy się naszym zwycięstwem, Walczak i Benedyczak, więc niedobrze, że go ściągłem, ale on i tak z ławki bardzo fajnie się sprawdził. Ale mamy kontuzję, o której nie wiedziałem, no i niestety jest to Sterczyk. Na trzy tygodnie to nie jest aż tak dużo, no ale mecz przegapi. Mecz, ostatni mecz w dzisiejszym odcinku, bo z Górnikiem Zabrze. Zobaczymy, jak poradzimy sobie z Zabrzanami, jeśli tak można powiedzieć. U nich oczywiście Podolski. Niestety, przegrywamy, tylko bramkę zdobył Markiewicz. Jeśli chodzi o tabelę po dzisiejszym odcinku, to wygląda to następująco. Jesteśmy na ósmej pozycji, czyli spadliśmy o jedną, ale do siódmej tracimy tak naprawdę jeden punkcik. Jeśli chodzi o pierwsze miejsce, to Pogoń Szczecin, na drugim Jagiellonia, Wisła Płock. No i potem już możecie sami zobaczyć. Ostatnia pozycja w tej chwili to Zagłębie Lubin. Legia Warszawa się bardzo podniosła, bo była ostatnia, a już jest jedenasta. Jeśli takie filmy Wam się podobają, jeśli go obejrzeliście do końca, to bardzo dziękuję i zapraszam do następnego. Cześć!